Siema! Lego to największa firma na świecie produkująca plastikowe klocki i opony, ale to inna historia. I to dosyć oczywiste, że taka wielka marka będzie się pojawiała w wielu filmach, jak i serialach w jakiś sposób. Więc dzisiaj przyjrzymy się tym najciekawszym odniesieniom do duńskiej zabawki w telewizyjnej, jak i kinowej popkulturze. Zapraszam! A więc najpierw powiem tylko, że nie wymienię w tym filmie wszystkich nawiązań i pewnie przeoczę te mniejsze, bo będę mówił o tych dla mnie najciekawszych. I wiadomo, jeszcze o epickim pojawieniu się LEGO w Breaking Bad, ale to dopiero na koniec. Dodatkowo patrzymy tylko na pojawienie się klocków, które albo są potwierdzone, że są oryginalne, albo wyglądają bardzo podobnie do LEGO. Więc co, zacznijmy. Jednym z seriali, w którym pojawiały się odniesienia do duńskiej firmy najczęściej, są Simpsonowie. To chyba oczywiste, że będzie ich trochę, bo nawet dostaliśmy dwa zestawy z tego serialu i dwie serie minifigurek. Nawiązaniem do marki był na przykład fragment odcinka z Blokolandem, czyli oczywistym odniesieniem do Legolandu, który jest zwiedzany przez tytułową rodzinę. Mieliśmy scenę, w której pan Burns mówi o tym, że radioaktywne odpady chował w Legolandzie, a także były inne, mniej znaczące wzmianki o klockach. Lecz największą rolę w historii jakichkolwiek nielegowych seriali duńskie klocki odegrały w oddzielnym odcinku Simpsonów, Brick Like Me. Jest to epizod, który polega na tym, że Homer po tym jak doznał wypadku, trafia do świata zrobionego z Lego, który jest w jego głowie. Prawie całe dzieło dzieje się w pięknie zrobionym plastikowym świecie. Co ciekawe, wszystkie postacie nie są w wersji figurek ze specjalnymi odlewami głów, jak w zestawach, tylko są klasycznymi figurkami ze zwykłymi główkami. Polecam ten odcinek, ma mnóstwo żartów związanych z Lego, na przykład Bóg w kościele przedstawiony jako separator, wiele nawiązań i po prostu jest dobrze zrobiony. Jeśli mówimy o marce LEGO, trzeba wspomnieć o LEGO Ninjago, czyli najpopularniejszym klockowym serialu, do którego też mrugnięto okiem w produkcji Marvela Luke Cage. Na ścianie jednego z pokoi możemy zobaczyć rysunek przedstawiający niebieskiego Ninja Jaya, którego każdy z fanów serii na pewno zna. Przejdźmy sobie teraz do Flasha. Nie, nie tego filmowego, tylko serialowego. W odcinku trzeciego sezonu Żywi lub Martwi jeden z bohaterów buduje makietę z Lego przedstawiającą rekreację sceny przyszłości jednej z postaci. Budowla nawet powraca w czwartym sezonie w epizodzie o zmniejszaniu. I trochę widać w tej scenie użytego green screena. Wiecie co? Flash szybko biega. Po co mu taka moc? Gdzie ma tak szybko pędzić? Otóż znam odpowiedź na to pytanie. Może jak najszybciej pobiec na serwer Klockowa Republika. Klockowa Republika to najlepszy i największy serwer Discord o LEGO w Polsce. Możecie tam pogadać z innymi, popisać sobie i się świetnie bawić. Link w przypiętym komentarzu. Przejdźmy teraz do filmów. Na przykład w horrorze TO z 2017 roku w jednej ze scen jeden z bohaterów, Bill, Trzyma w ręce zrobionego z klocków żółwia, którego opuszcza, kiedy zauważa swojego młodszego brata. Chyba każdy, kto oglądał film Spiderman Homecoming, pamięta scenę, w której Ned po dowiedzeniu się, że Peter jest Spider-Manem, upuszcza Gwiazdę Śmierci z klocków. Nawet w innej scenie proponował Peterowi złożyć ją z nim, lecz finalnie chłopak musiał składać ją sam, smuteczek. Lecz ta scena to jedno wielkie kłamstwo, bo jak to dobrze wypunktował zagraniczny youtuber, Lego tak się nie rozwala.
Legos don't broke like that.
Dodatkowo Gwiazda Śmierci pojawia się też w trzeciej części Spiderman No Way Home, gdzie tak jak w trzeciej części oryginalnej trylogii Star Wars znowu się ona rozwala. Ale spokojnie, chociaż Palpatine się zachował, więc taki jest plus. Jak już jesteśmy przy Spidermanie, to powiedzmy sobie o najnowszej kinowej produkcji o pajączku, Spiderman poprzez multiversum. Główny antagonista, Spot, po dowiedzeniu się, że ma moc przemieszczania się po multiświatach, przypadkowo trafia do świata Lego.
Witaj w Lego World.
Dodatkowo jeszcze w innej scenie Miguel O'Hara, gigachat lider pajęczaków, rozmawia przez zegarek z Lego Peterem i nazywa go jednym z najlepszych.
Mamy tu anomalię.
Dzięki, Peter. Jesteś jednym z najlepszych.
Ciekawostką jest to, że oba klipy animował dla Sony nastolatek, który ma kanał na YouTubie, gdzie robi tego typu klockowe animacje. Jednym z najbardziej kultowych filmów animowanych jest Toy Story. I mimo tego, że cała seria kinowa opowiada o zabawkach, w tych produkcjach LEGO dostajemy bardzo mało. Coś dziwne, bo nawet powstały zestawy z tej serii. W Toy Story 3 widzimy w kilku miejscach klocki LEGO podobne, a w dwóch shortach z uniwersum zabawek raz się pojawiają figurki LEGO, a raz klockowy króliczek. Wracamy do seriali. W sitcomie Malcolm in the Middle, Zwariowany Świat Malcolma, też mamy kilka pojawień się duńskiej marki. Tak, to serial, z którego jest ten mem.
Future's now, old man.
W jednym z epizodów Dewey zbudował miasto z klocków Lego i innych, np. Playmobil, które potem zostało brutalnie rozwalone. Jeszcze w innej scenie ten sam dzieciak bawi się bioniklami. W Futuramie też jest kilka nawiązań, na przykład wyścig pojazdów z Lego, w którym bierze udział ta creepy figurka, czy główne postacie stojące na biurku zbudowane z naszych ulubionych klocuszków. W Rick i Morty Jerry i Rick budują zestaw. Tylko tyle, budują zestaw. Inną kreskówką dla dorosłych, w której był nasz przepiękny plastik, jest Family Guy. Tak, to jest ta postać z Fortnite.
What do I do? I don't know!
Tym razem nie dostaliśmy całego odcinka, a po prostu mini żarty z klasycznych klocków. Na przykład Stewie oglądający film Lego, po którym ma koszmary, czy scena, w której Piotr Gryf zdejmuje swoim dzieciom górę ich głowy, jak figurką Lego. Jeszcze jest kilka klipów, gdzie pojawiają się jakieś plastikowe budowle.
W niesamowitym świecie Gumballa mam zagwozdkę, bo nie wiem, czy twórcy chcieli pokazać nam klocki Lego. Mamy jedną scenę, gdzie Gumball terroryzuje klockowe miasto i spuszcza jednego mieszkańca w kiblu. Tylko że nie wiem, czy według was te postacie mają symbolizować duńską markę. Są trochę podobne. O, i jeszcze w jednym odcinku był taki stwór, co ma w sobie klocki i to tyle. A więc teraz to, na co wszyscy czekali. Lego w Breaking Bad. Epickie pojawienie się klocków, które zmieni twoje życie, jak je zobaczysz. W jednym epizodzie Andrea mówi Brockowi, żeby poszedł do pokoju i pobawił się Lego.
He's gonna go play with his Legos and his cars.
Tak, mamy to. Myślę, że ta scena to potwierdzenie, że Lego Breaking Bad nadchodzi. Nawet napisałem w tej sprawie do Lego i nie zaprzeczyli. Włodzimierz Biały niedługo w formie klockowej.